Internety? Zapraszam na krótką prezentację najnowszych fiszek z manganem. Otwieramy aplikację Quizlet na komórce. Wchodzimy do fiszek z manganem. W części graficznej możemy skojarzyć i zapamiętać barwę, stan skupienia i wzór drobiny. Nawigacja wygląda bardzo prosto. Klikając palcem obracamy fiszkę na drugą stronę. Przesuwając palcem przechodzimy do następnej fiszki. Cztery następne fiszki pozwalają uczniowi utrwalić informacje z pierwszej. Następnie czekają na nas 23 schematyczne rysunki doświadczeń chemicznych. Ta część fiszek pozwoli uczniom nauczyć się lub przećwiczyć umiejętności przewidywania produktów reakcji na podstawie schematycznego rysunku doświadczenia lub jeśli to za trudne dla niektórych, to w połączeniu z drugą stroną fiszki na podstawie również obserwacji. Pamiętacie zadanie 32 z matury majowej z roku 2017? To przyjrzyjcie się mu uważnie. Ze względu na takie właśnie zadanie powstały fiszki do treningu. Dodatkowo Quizlet umożliwia wyświetlanie tylko tych fiszek, które oznaczymy gwiazdką. Zaznaczę kilka fiszek, klikając w gwiazdkę. Następnie wchodzimy w opcję w prawym górnym rogu i klikamy w Ucz się gwiazdek. Następnie cofamy się strzałką w lewym górnym rogu. Aplikacja wyświetla już tylko te fiszki, które oznaczyliśmy gwiazdką. Funkcja przyda się, jeśli chcecie wrócić do tych trudnych i ważnych dla Was fiszek. Aby móc korzystać z aplikacji tak jak ja, proponuję po zainstalowaniu wejść w opcję i ustawić ruch fiszek na przewijanie oraz zaznaczyć przód jako zdjęcie. Drodzy nauczyciele i drodzy uczniowie, korzystajcie z fiszek za darmo. Udostępniajcie, pokazujcie innym. Dostęp do fiszek na platformie Quizlet jest darmowy i taki pozostanie. Fiszki można wykorzystać na lekcjach stacjonarnych oraz na lekcjach zdalnych. Można nagrywać filmy. Proszę tylko o jedno. Podawajcie źródło i link do fiszek. Kończąc, bardzo serdecznie dziękuję wszystkim współautorom i recenzentom za włożoną pracę. Dzięki tym wspaniałym ludziom fiszki są lepsze i merytorycznie bardziej poprawne. Podziękujcie proszę im w komentarzach, ponieważ podjęli się tego trudu charytatywnie, dla dobra ogółu. Ja im bardzo serdecznie dziękuję. Do usłyszenia przy następnych fiszkach oraz w maturalnych wpadkach na YouTubie. Cześć internety!